Dzień dobry, witamy w piątek, piąty dzień marca. Już jutro spotkanie 19. kolejki Fortuna pierwszej ligi. Spotkanie, na które czekają wszyscy kibice w Łodzi. 66. Derby Łodzi, ŁKS kontra Widzew. O przygotowaniach do tego spotkania porozmawiamy teraz z trenerem ŁKS-iaków Wojciechem Stawowym. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie trenerze, jak nastrój w przededniu meczu nie tylko o 3 punkty?
Bardzo dobry. Zespół się przygotowywał normalnym tokiem do tego spotkania, ale każdy ma świadomość, że jutro gramy derby. Każdy wie, czym się derby charakteryzują i rządzą. Także nastrój jest dobry, przygotowani do tego meczu jesteśmy i można nawet tak powiedzieć, że w pewnym sensie nie możemy się już tego meczu doczekać.
Rekordowe zainteresowanie, jeżeli chodzi o wnioski akredytacyjne, rekordowe zainteresowanie, jeżeli chodzi o liczbę pytań. Krzysztof Sędzicki, Telewizja Toja. Czy w meczu derbowym trener pozwala zawodnikom na to, aby jednak więcej niosły ich emocje, czy jednak bardziej te emocje studzi i przypomina o założeniach?
Przede wszystkim bardzo ważne jest to, żeby realizować założenia, które się ma na każde spotkanie, bez względu na to, czy to jest mecz derbowy, czy mecz ligowy. No to jednak tutaj nad emocjami, które mają przeszkadzać, powinno się panować, natomiast powinno się wzbudzać te emocje, które po prostu pomagają, ale podstawą jest przede wszystkim to, co będzie działo się na boisku. Oczywiście mecz derbowy to jest zupełnie inne spotkanie niż każdy inny mecz ligowy. Tym bardziej derby Łodzi i wszystkie derby, które rozgrywane są i mają pewną rangę, a derby Łodzi mają taką rangę w Polsce, to są zupełnie inne mecze i tutaj właśnie wchodzą te czynniki emocjonalne, ale trzeba nad nimi po prostu umieć zapanować, żeby one nie przeszkadzały, tylko po prostu pomagały. No zawsze wszystko musi się znajdować w normie, ani nie można być przemotywowanym, ani nie można być też niedomotywowanym. Wiadomo, że przed takim meczem ja piłkarzy motywować nie muszę, oni sobie doskonale zdają sprawę z tego, że to jest nie tylko mecz o ligowe punkty, ale to jest również mecz o prestiż i mecz bardzo ważny dla naszych kibiców, a my dla kibiców gramy, także każdy ma tego świadomość.
A propos kibiców, Krzysztof pyta, czy derby bez udziału publiczności zdejmą trochę ciężar z zawodników.
My zdecydowanie chcielibyśmy, żeby derby się odbyły z udziałem kibiców. Ja pamiętam derby z zeszłego roku, które graliśmy na Widzewie i akurat wtedy kibice mogli być na stadionie. Ta atmosfera była zupełnie inna. Jestem o tym przekonany, że gdyby na stadionie mogli być kibice nasi, to ta atmosfera byłaby jeszcze lepsza i na pewno by nam to pomagało, na pewno by nas to niosło, na pewno byłoby to dla nas lepsze, ale no wiemy, jaka jest sytuacja, wiemy, że po prostu no, kibiców na stadionach na chwilę obecną niestety być nie może.
Ale mamy też tego świadomość, że kibice są z nami, tak? Że na pewno będziemy ich czuć, a myślę nawet, że i słyszeć, bo pewnie okolice naszego stadionu będą oblegane przez kibiców. Mam taką nadzieję, a jeżeli też tak nie będzie mogło być, no to na pewno będą przed telewizorami, na pewno będą emocjonalnie mocno z nami w tym dniu, tak jak zawsze, ale w tym dniu szczególnie.
Nie mogło zabraknąć pytań od redakcji ŁKS Fans. Piotr Świtalski pyta na początek o sytuację zdrowotną w drużynie.
Nie mamy żadnych problemów zdrowotnych. Wszyscy zawodnicy, ci, którzy mogą trenować, trenują. Wiadomo, że w indywidualnych zajęciach jest Adaś Marciniak po tym nieszczęsnym zderzeniu, jaki miał z Ricardinho, że jeszcze nie do gry jest Marcel Wszołek, ale już normalnie z nami trenuje, no i że po zabiegu jest również Samu Koral. No tutaj ta przerwa będzie zdecydowanie dłuższa, natomiast wszyscy ci, którzy mogą grać, wszyscy są zdrowi, nie mamy żadnych problemów.
Widzew to zupełnie inny zespół niż jesienią. Jak ocenia pan obecnie rywala? Kolejne pytanie od Piotra.
Każda drużyna, patrząc na pierwszą ligę, to jest zupełnie inna drużyna niż w poprzedniej rundzie. Jest to rzecz normalna, naturalna. Dla nas Widzew jest kolejnym rywalem na drodze, która ma nas doprowadzić do naszego celu. Oceniam Widzew tak jak każdego rywala w pierwszej lidze. Nie ma w tej lidze łatwych spotkań, nie ma łatwych meczy, z każdym jest ciężko punkty. Pokazały to już pierwsze kolejki, gdzie faworyci punkty tracili. Dlatego spodziewam się tutaj ciężkiego meczu z dobrym zespołem. A poza tym powtarzam raz jeszcze, to jest mecz derbowy, więc on się rządzi zupełnie innymi prawami. Tutaj też będą odgrywały duże znaczenie i dużą rolę te takie kwestie ewolucjonalne i myślę, że tutaj też to będzie miało duże znaczenie, jeśli chodzi o przebieg tego spotkania. Myślę, że która drużyna będzie bardziej zdeterminowana, będzie tego dnia bardziej po prostu walczyć na tym boisku, ma szansę po prostu po spotkaniu się cieszyć, ale kluczem w mojej ocenie będą po prostu te kwestie związane tylko i wyłącznie z aspektami piłkarskimi.
Czy Ricardinho jest już gotowy fizycznie, aby zagrać w większym wymiarze czasowym niż ostatnio?
No, każdy dzień go przybliża do tego, żeby po prostu zagrać dłużej niż w ostatnim meczu, więc oczywiście tak, jest gotowy na to, żeby zagrać dłużej niż na przykład zagrał w meczu z Odrą Opole. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jak się mecz układa, jaki ten mecz w danym dniu pisze scenariusz. Stąd się biorą po prostu zmiany lub ich brak.
Przed meczami derbowymi często pojawiały się bardzo duże niespodzianki w składach obu drużyn. Czy pan też taką planuje, czy raczej postawi na sprawdzonych zawodników?
Ja tutaj nie chcę absolutnie posługiwać się czymś takim jak niespodzianka. Zawodnicy pracowali przez cały tydzień bardzo solidnie, przygotowując się do tego meczu. Dzisiaj mamy też jeszcze jednostkę treningową i w mojej ocenie to przede wszystkim decyduje o tym, kto wybiega w podstawowej jedenastce. Nie niespodzianki. Ja tutaj nie chcę czegoś takiego robić, jeśli chodzi o skład, że czymś chcę rywala zaskoczyć i coś ukrywam. Ja chcę, żeby przede wszystkim zespół dobrze zagrał. To jest jak gdyby dla mnie kwestia najważniejsza. Natomiast wybieram tą jedenastkę spośród tych zawodników, którzy dobrze zaprezentowali się w ostatnim meczu i prezentowali się dobrze w mikrocyklu poprzedzającym dane kolejne spotkanie ligowe.
Teraz pytania od Jana Pęczaka z portalu igol.pl. Czy pana zdaniem ŁKS jest w gorszym położeniu mentalnym niż przed derbami wrześniowymi?
Nie wiem, dlaczego miałby być w gorszym położeniu mentalnym. ŁKS jest wiceliderem tabeli. ŁKS gra o określony cel. Drużyna nasza chce ten cel zrealizować. Ja również nie znam takiej osoby, która po prostu myślałaby inaczej. Sfera mentalna ma nam pomagać w realizacji tego celu, a nie przeszkadzać. Sfera mentalna, tak jak powiedziałem, jest również bardzo ważna, jeżeli chodzi o mecz derbowy, bo to jest też również kwestia prestiżu, więc tutaj nie widzę takiej możliwości, żeby zespół miał być w gorszej sytuacji mentalnej. Liga już jest, można powiedzieć, na innym etapie niż to miało miejsce wtedy, kiedy graliśmy derby na Widzewie. Już jest coraz bliżej końca. Wtedy to był po prostu początek. My powinniśmy być silniejsi o te wszystkie doświadczenia, które mamy z wszystkich meczy rozegranych, jak i również z tego meczu derbowego pierwszego, który graliśmy z Widzewem. Uważam, że mentalnie jesteśmy silni, bo każdy mecz okraszony jest pewną presją wynikającą z celu, a tym bardziej mecz derbowy. To jest mecz, który po prostu jest tylko i wyłącznie dla ludzi silnych mentalnie.
Czy ostatnia słabsza dyspozycja Arkadiusza Malarza nie skłania pana do tego, aby postawić na Dawida Arndta? Rozwiązałoby to ewentualny problem młodzieżowca, choć Piotr Janczukowicz prezentuje się jak dotąd bardzo dobrze. To jeszcze jedno pytanie od Jana Pęczaka.
Piotr Janczukowicz prezentuje się bardzo dobrze, zgadzam się z tym, też tak uważam. Natomiast ja nie widzę, żeby Arek Malarz miał słabszą dyspozycję. To, że oczywiście w meczu z Odrą Opole Wpadła bramka na 2-1 i miał swój udział przy tej bramce. Jest faktem, ale faktem jest również to, i warto byłoby o tym pamiętać, że w pierwszej połowie tego meczu uratował nas przed szybszą stratą bramki, która mogła różnie wpłynąć na to spotkanie. No, człowiek nie jest jak gdyby zwolniony z popełniania błędów, natomiast liczy się doświadczenie Arka, liczy się to, że jest kapitanem, liczy się to, jaki ma wpływ na zespół. I w mojej ocenie ja nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby tak doświadczony zawodnik w tak ważnym meczu, tu nie chodzi tylko o punkty ligowe, ale o to, o czym mówiłem wcześniej, miał nie wystąpić. To jest nasz kapitan, on ma nas prowadzić na boisku, a to, że czasami zdarzają się błędy, to jest rzecz ludzka. Bardzo się cieszę z tego, że mamy takiego bramkarza jak Dawid Arndt. Myślę, że ten zawodnik też będzie swoje szanse otrzymywał jeszcze w trakcie trwania tych rozgrywek ligowych, bo to jest piłkarz o ogromnym potencjale, bardzo utalentowany i kiedyś na pewno bramkarz, który godnie zastąpi Arka w bramce, ale to kiedyś nadejdzie wtedy, kiedy Arek stwierdzi, że po prostu już jest czas zakończyć karierę, a na chwilę obecną nic nie zapowiada czegoś takiego.
Czas na pytania z redakcji Studenckiego Radia Żak. Oskar Bugajny pyta, nawiązując do ostatniego meczu z jesieni z Widzewem, wtedy był to pojedynek drużyn, które były w budowie, chociaż przewagą ŁKS-u było to, że pracował pan dłużej na swoim stanowisku niż trener Dobi w Widzewie. Jak teraz ocenia pan rozwój obu drużyn na przestrzeni ostatnich miesięcy?
Obie drużyny się rozwijają. Zgadzam się z tym, że na pewno tamten mecz mógł być tak oceniany, że ja pracowałem z ŁKS-em dłużej, więc miałem więcej możliwości na to, żeby wpływać na zespół. Trener Dobi pracuje teraz już z drużyną zdecydowanie dłużej niż przed tamtym spotkaniem, więc na pewno też wpływ na zespół miał zdecydowanie i ma zdecydowanie większy. W Widzewie też nastąpiły pewne zmiany personalne, więc to jest też kwestia, jak zawodnicy nowi się wkomponowywują w zespół. To już jest jak gdyby sprawa Widzewa, mnie interesuje ŁKS. My też jesteśmy zespołem, który w mojej ocenie cały czas idzie do przodu, cały czas się rozwija. Oczywiście nie zawsze się to przekłada na to, co kibice i ja widzimy na boisku, no bo trudno mówić o jakimś skoku takim znaczącym do przodu, przypominając sobie spotkanie chociażby z GKS-em Tychy, ale można zauważyć wiele bardzo dużych pozytywów, patrząc na przykład na spotkanie pucharowe z Legią Warszawa. Ta maszyna nasza się po prostu rozkręca po tej przerwie zimowej i najważniejszą rzeczą jest, żeby ŁKS zrealizował cel. To jest dla mnie najważniejsze. A to, że po prostu się cały czas rozwijamy, cały czas idziemy do przodu i my, i Widzew, to jest rzecz naturalna. Jeżeli się z kimś pracuje przez określony okres czasu, no to trudno się po prostu nie rozwijać.
Większość szatni zdążyła już poznać wagę spotkania derbowego w oczach łódzkich kibiców, a co z nowymi zawodnikami, czy oni też odczuwają presję z nadchodzącym spotkaniem?
Mnie bardzo zależy zawsze na tym, żeby zawodnik, który trafia do ŁKS-u, przede wszystkim bardzo szybko się w tym klubie zakochał. No, bycie w ŁKS-ie zobowiązuje do wielu rzeczy. Nie można żyć przeszłością, trzeba żyć tym, co jest teraz i patrzeć w przyszłość. Wszyscy zawodnicy, którzy trafiają do ŁKS-u, muszą też poznać historię tego klubu, muszą wiedzieć, co to są derby Łodzi, nie mogą być z tego po prostu zwolnieni. Oczywiście są też piłkarze tacy, którzy rozgrywali mecze derbowe w swoich krajach, ale każde derby to jest zupełnie inna specyfika. Derby łódzkie rządzą się swoimi prawami, zupełnie innymi niż derby inne, a już nie mówię o derbach granych poza granicami naszego kraju, więc wszyscy ci, którzy są w ŁKS-ie dłużej i mieli taką możliwość, żeby rozegrać ten pierwszy mecz z Widzewem, wiedzą, jak to wygląda, chociaż nie przy pełnym stadionie, ale wiedzą na przykład, co działo się w momencie, kiedy podjechaliśmy autokarem tutaj pod nasz stadion, jak dużo kibiców nas witało i jak bardzo ważny jest to dla nich mecz, ważne spotkanie. Każdy ma tego świadomość, każdy musi sobie to poukładać w głowie. Mówię raz jeszcze, przemotywowanie kogoś przed tak ważnym meczem, robienie czegoś nienaturalnie nie jest rzeczą dobrą, dlatego podchodzimy do tego w sposób normalny, naturalny, tak jak do każdego innego spotkania, ale ze świadomością, że są to po prostu derby, derby bardzo ważne dla miasta, dla naszych kibiców i dla nas, jeżeli chodzi o trenerów, piłkarzy, bo poza tym, że prestiż, to również punkty w ligowej tabeli, które są nam bardzo potrzebne.
Jak trener odniesie się do stwierdzenia, że to ŁKS jest faworytem sobotniego meczu?
Odniosę się tak, że w pierwszej lidze nie ma faworytów, nie ma czegoś takiego jak ktoś, kto jest zdecydowanym faworytem, bo gdyby tak było, to pewnie byśmy już dzisiaj byli pewni awansu do Ekstraklasy, a tego awansu pewien nie może być jeszcze nikt. Nawet Termalica, która miała 10 punktów przewagi nad nami, już ma 8, a w perspektywie bardzo dużo meczy do rozegrania. Każdy mecz jest inny, każdy mecz jest ciężki, każdy rywal jest wymagający, a derby rządzą się swoimi prawami. Ja wierzę w swoją drużynę i nigdy tej wiary nie stracę i wiem, że stać nas na to, żeby zagrać dobre spotkanie i wygrać te derby i w to po prostu wierzę, natomiast nie traktuję nas jako faworytów tego spotkania. Szanuję rywala, z którym gramy, ale powtarzam to raz jeszcze, wierzę w swoją drużynę, wierzę w dobrą grę, wierzę w zwycięstwo i takie mam nastawienie do tego spotkania.
Jeszcze jedno pytanie ze studenckiego Radia Żak. Ostatnie wyniki sprawiły, że kibice zaczęli wyrażać zaniepokojenie względem pańskiej pracy w klubie. Czy nie obawia się pan ich reakcji po ewentualnym niesatysfakcjonującym wyniku sobotniego meczu?
Przede wszystkim skupiam się na pracy, którą tutaj mam do wykonania. Reakcje kibiców są dla mnie bardzo ważne, bardzo istotne, ale mnie może obronić tylko wynik sportowy. Ja mam tego świadomość. Ja nie jestem ulubieńcem kibiców, jeżeli chodzi o ŁKS, też mam tego świadomość. Natomiast robię wszystko najlepiej, jak potrafię, żeby ta drużyna grała dobrze w piłkę, żeby to cieszyło naszych kibiców i żeby ŁKS na koniec tego sezonu w czerwcu cieszył się z awansu do Ekstraklasy. Wiem, jak bardzo ważne są derby Łodzi. Wiem, że dla kibiców jest to również bardzo ważne, bardzo istotne spotkanie. Nikt mi tego nie musi przypominać, ani w tym temacie nikt mi nie musi uświadamiać. Natomiast wiem, że najważniejszą rzeczą dla ŁKS-u jest to, żeby w czerwcu znaleźć się w Ekstraklasie, a mecz z Widzewem ma nie tylko spowodować to, że będziemy się po tym spotkaniu cieszyć ze zwycięstwa w meczu derbowym, ale również z tego, że mamy kolejne 3 punkty na swoim koncie, a to zdecydowanie bardziej przybliża nas do celu.
Następny zestaw pytań przyszedł do nas z redakcji tułódź.pl. Piotr Grym pyta, dla kogo ewentualna strata punktów byłaby gorsza? Dla Widzewa, który stara się o miejsce w pierwszej szóstce, czy może dla ŁKS-u, który walczy o bezpośredni awans i uniknięcie niepotrzebnych nerwów w barażach?
Dla każdego strata punktów jest rzeczą złą. Ja tutaj się nie interesuję jak gdyby tym, jaki cel ma Widzew. Interesuję się tym i pracuję po to, żeby realizować cel, który ma postawiony ŁKS, więc strata punktów na pewno nikogo nie cieszy i zarówno Widzew, jak i my będziemy walczyli w tym meczu o komplet punktów, bo to przybliża do tego, żeby postawiony cel przed zespołem po prostu realizować.
Czy nie obawia się pan kolejnych prostych błędów w defensywie, które w takim meczu mogą bardzo drogo kosztować? Poprzednie dwa spotkania pokazały, że zawodnikom wciąż brakuje odpowiedniej koncentracji w tyłach i tym samym bardzo ułatwiają oni zadanie swoim przeciwnikom.
Absolutnie się nie obawiam, bo gdybym się obawiał, to musiałbym wziąć L4 albo, nie wiem, zakomunikować, że jestem po prostu chory i nie mogę po prostu w tym meczu prowadzić zespołu. No, absolutnie się nie obawiam czegoś takiego. Powiedziałem wyraźnie, że wierzę w swoją drużynę, wierzę w to, co robimy, wierzę w chłopaków. Ja jestem dumny z tego, że mogę z nimi pracować. To są też tylko ludzie, więc błędy będą się zdarzały, tak? Oczywiście chciałbym bardzo, żeby te błędy nigdy nie miały wpływu na wynik końcowy, tak? Ale to już jest jak gdyby kwestia tego, że jesteśmy po prostu ludźmi. No, trzeba się przede wszystkim Przede wszystkim trzeba wierzyć w to, co się robi, wierzyć w tych ludzi, z którymi się pracuje, a ja w to mocno, mocno wierzę, także nie ma we mnie czegoś takiego jak strach czy obawa, bo no mówię, wtedy po prostu powodowałoby się niepotrzebną presję u siebie i u zawodników. Jest przede wszystkim wiara w to, co robimy i dążenie po prostu do tego, żeby zrealizować cel. Najważniejsze teraz dla nas jest najbliższe spotkanie z Widzewem. Liga, punkty, derby, czego się tutaj po prostu obawiać, trzeba o to po prostu walczyć.
Dotarły do nas też pytania od redakcji Widzew to my. Jakiego elementu w grze Widzewa obawia się pan najbardziej? Której formacji, których zawodników?
Powtarzam raz jeszcze, ja nie mam czegoś takiego jak obawianie się czegokolwiek, czy ze strony rywala, czy ze strony kogokolwiek. Ja po prostu szanuję drużyny, z którymi gram, przeciwko którym gram ze swoim zespołem. Rywala każdego analizujemy, każdego rywala staramy się po prostu tak przeanalizować, żeby znać jego mocne i słabe strony. Można mieć potworną wiedzę na temat przeciwnika, z którym się gra, można go rozpracowywać na różne sposoby, ale myślę, że najważniejszą rzeczą to jest przede wszystkim to, jak my zagramy i tutaj przede wszystkim skupiam swoją uwagę na swoim zespole, na naszej taktyce. Bo powtarzam to raz jeszcze, ŁKS, jeżeli gra swoją piłkę, jeżeli jest w odpowiedniej dyspozycji dnia, to ja naprawdę się nie boję o wynik końcowy i o naszą grę i nie mam takich po prostu obaw, że może coś złego nam się po prostu przytrafić. Także daleki jestem od tego typu po prostu ocen. My musimy być silni, jeżeli chcemy po prostu osiągać cele, a nie zastanawiać się nad tym, czego się obawiamy, a czego nie.
Pierwszy raz od dawna role w derbach się odwrócą. Teraz to ŁKS musi, a Widzew może. Czy presja nie wpłynie źle na drużynę?
No presja jest od początku, kiedy się liga zaczęła. Jeżeli ktoś sobie nie potrafi z presją radzić, no to znaczy, że też jest marna szansa, żeby zrealizował cel, a poza tym powinien się zastanowić nad tym, czy po prostu warto wykonywać ten zawód, bo presja sportowcom, trenerom towarzyszy zawsze. No to jest specyfika tego zawodu. Nigdy nie będzie takiej sytuacji, że nie będzie presji, bo to by oznaczało, że są momenty w trakcie naszej pracy, kiedy musimy, a są momenty, kiedy nie musimy, a tak naprawdę i piłkarz, i trener musi zawsze. Widzew też musi. Widzew, to nie jest tak, że Widzew nie musi, czy jakakolwiek inna drużyna nie musi. Ja się sam kiedyś pokusiłem o takie stwierdzenia, jak się nad tym mocniej zastanowiłem, to uważam, że akurat te stwierdzenia z mojej strony były no, takie, które mijają się z prawdą, bo powtarzam raz jeszcze, no, nie ma czegoś takiego, że ktoś musi, a ktoś nie musi. No. Presja towarzyszy wszystkim sportowcom, wszystkim trenerom i trzeba sobie po prostu umieć z nią poradzić i umieć z nią żyć.
Panie trenerze, dziękujemy za wyczerpujące odpowiedzi. To było ostatnie pytanie na dzisiejszą konferencję prasową. Przypominamy, jutro 66. Derby Łodzi. Początek tego meczu o 12:40. O tym właśnie spotkaniu rozmawialiśmy teraz z trenerem Łódzkiego Klubu Sportowego Wojciechem Stawowym.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.